Siema, pora, żeby coś się zaczęło dziać na tym kanale, dlatego leci szybki update. Sprzedałem Saaba, właściwie wrak Saaba, bo mój Saab uległ wypadkowi. Tu są zdjęcia. To było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. E, dwa lata później sprzedałem to auto. E, w międzyczasie kupiłem tą, e, strzałę. To jest Volvo V sześćdziesiąt Polestar. E, też ciekawe auto, które jest moim daily. E, Porszak stoi w garażu, e, i czeka, żeby być upalonym na torze. A dzisiaj jedziemy po Jeepa Willysa, którego odbuduję razem z moim tatą. Ale co to za akcja z tym Willysem? E, mój tata na co dzień pracuje w Carrington Service. Polecam ten kanał w ogóle. Bardzo ciekawe rzeczy na YouTubie, mm, chłopaki wrzucają. E, no i na co dzień odrestaurowuje takie Jeepy Willysy. Mm, I ma swojego Jeepa Willysa, którym zawsze kochałem jeździć. No i trochę mi chodziło po głowie, żeby sobie takie auto sprawić, ale to nigdy nie było coś, co było w zasięgu, no bo takie odrestaurowane Jeepy Willysy to są pieniądze powyżej stu tysięcy złotych, więc to nie było możliwe. Ale ostatnio w Norwegii zaczęły jak grzyby po deszczu wyrastać ogłoszenia z Willysami w oryginalnym stanie. I dlaczego w Norwegii? No historia jest taka, że te Jeepy, które służyły w amerykańskiej armii w Europie w czterdziestym czwartym, czyli po lądowaniu wojsk alianckich w Europie, to te Willysy były potem, e, odrestaurowane i, e, wcielane do armii norweskiej. No i tam sobie jeździły do lat siedemdziesiątych, a potem były sprzedawane Norwegom do prywatnego użytku. No i ten Willys, którego my kupiliśmy, właśnie taką drogę przeszedł. W latach siedemdziesiątych, z tego co pamiętam, został kupiony przez, e, jakąś prywatną osobę, no i od tamtego czasu był użytkowany, e, a dziesięć lat temu stanął w garażu i tak sobie stał, aż, e, nie przyjechała laweta i go nie zabrała. No i dzisiaj jedziemy do Chojnic, żeby odebrać to auto, bo zostało już, e, sprowadzone do Polski i bierzemy lawetę i śmigamy po Jeepa Willysa. Zobaczymy, w jakim on jest stanie. Plan jest taki, żeby go wstawić do garażu do mojego taty i zacząć powoli rozbierać i weryfikować wszystkie części, e, połatać ewentualne dziury, sprawdzić, w jakiej kondycji jest silnik. Mamy nadzieję, że nie będzie wymagał remontu, e, no bo to zawsze są jakieś większe koszta, więc postaramy się to zrobić takim trochę niższym kosztem, żeby on był pełnoprawnym, jeżdżącym Willysem, który będzie nas cieszył. E, no ale jak wyjdzie, to zobaczymy, bo równie dobrze może się okazać, że to jest wtopa.
I z kilka modeli, nie?
Tak, okej. Ale to musiał...
Ale na pierwszy rzut oka to od razu tutaj się patrzy.
Przejściówka.
Ale to, to nie ma znaczenia, bo to jest wszystko to samo, części, wszystko to jest.
Tak, tak.
Jak się kupuje pakiety, ja to ostatnio teraz w tygodniu dwa robiłem takie, nie?
Tak, tak, tak.
Właśnie też, też te, nie? To też powojennie.
Aha.
I, i to tam pakiety, jak się kupuje na klapkę, to też się kupuje, nie?
Mm.
Ja, no to, to wystarczy.
A czuć kompresję tam?
Tak, trochę czuć.
Mhm.
Taki albo trójka, bo wie pan, no bo, bo jeszcze ma wyciągany ten.
Tak mniej więcej, nie? No może końcówka trzeciego.
Y,
Tak, ale to w czwartym to już też jeszcze, jeszcze było, nie?
no tak gdzieś trzeci, czwarty rok to jest tak, taki, taki, taki gdzieś, no bo już ma też skrzynkę, nie?
Tak, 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 tak. Bardziej czwarty chyba niż... Tak, no.
Tą.
No mój jest ze stycznia czterdzieści cztery, to też jest taki właśnie z tym, z, z Radio Boxem, no.
Także to już ze skrzynką. Mhm. Ale wyłącznik ma też wyciąga ciągnięty.
Taki ciągnięty, tak. Tu też, no.
Aha. No to może jeszcze tak faktycznie ten początek cztery cztery też był.
A to ten sam właściciel go miał od lat siedemdziesiątych, tak? Czy, czy...
Nie, to on, on był chyba w osiemdziesiątym piątym, bo to armia sprzedawała w osiemdziesiątym piątym, tam osiemdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty piąty ten.
Okej.
Mhm.
No i to je, u jednego człowieka to stało.
To jakiś starszy pan?
No tak, <laughs> tak.
<laughs>
Tam w Norwegii tak jest, że człowiek starszy odchodzi najczęściej i rodzina się wy, wy, wyprzedaje z takich rzeczy, nie?
Tak, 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 tak. No, bo, bo oni to niechętnie sprzedają. Póki mogą, mają siłę, to, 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 to niechętnie sprzedają. Zdjęcia, co, o, to te, ten element tak, no słabo wygląda.
A no. A to nic, o jest reparaturka taka tego, także to jest.
No.
O właśnie.
O, łańcuchy na koła.
Trzeba.
No norweskie są, bo mają ząbki, ale i tak myślę, że nie jest źle, bo na pewno są dobrze spasowane, nie?
No jest. Nie jest źle. No.
No to przedni, nie?
To nie oryginalne koło, powinno być o takie skręcane.
To było na zdjęciu, bo ale...
Tak zwany combat wheel.
Powiedzmy, że podłogę decydujemy się na, na, na...
Nowy.
Tak.
To ja tutaj miałem kawałek oryginalny wstawiany. To jednego, całą, całą dupę nową.
Nie, nie, bo... bo...
Dobra. Przywieźliśmy. To jaki jest plan na to auto?
No plan jest taki, żeby uruchomić, żeby zaczął jeździć. E, a potem się zastanowimy. Machar to nie jest dużo roboty, to jest troszeczkę Troszeczkę skorodowany jest, ale miejscami, o takie tutaj rzeczy, nie? E, tam podłoga, jest dziura, jest y, troszeczkę z tyłu, y, burta skorodowana z tamtej strony. Tutaj to nawet nie wiemy, ale mamy łańcuchy.
Oryginalne?
No, oryginalne. E, także są.
Nie będzie można zimą jeździć.
No, tutaj coś może było, ale to jest wszystko do uratowania.
Coś było robione, widać.
E, to nie, to jest, to, to jest drobiazg, bardziej tutaj mnie to martwi, że tu jest pod tym, ale to też do, dojdziemy do tego.
Burta jest w takim sestanie.
E, co jest zrobione tu. Tu coś było przy, przy wanience, więc to do poprawki, ale rama jest zdrowa, to jest ważne, resory są zdrowe.
Rama jest zdrowa.
I tu jest, tu będzie reparaturka taka e, w całości, nie? Tutaj jakby ten, to wyprofilowanie na e, siekierę. No i kawałek tego. Co skrzynia? Fordowska?
No tak jak wspominałem tam wcześniej,
No mega, kurczę, skrzynia fordowska, silnik fordowski, rama zdrowa, willisowa. Po prostu mega. Wszystko, resory całe, willisowe, tu resor jest włożony, tak? Tutaj wszystko jest zapięte oryginalnie, no mega, nie?
wszystko jest zalane smarem.
Tak, no jest tłusto, jest dobrze. E, otworzymy sobie tę maskę. Zobacz, jak tutaj wszystko działa, nie? Jak, e, jakie zapięcia są oryginalne. Wszystko jest w oryginale, nie?
Tak, i to też są oryginalne, no.
Maska sztywna. W idealnym stanie, nie? E, silnik jest fordowski, a tutaj jest nawet ten, informacja o tym, kto to robił i kto naprawiał. Może jakieś szlify są podane albo coś, to odkryjemy. E, silnik się kręci, więc to jest też fajna sprawa.
Głowica jest Willisowa, tam jest napis
Głowica już jest późna Willisowa, czyli to jest, my obstawiamy, że to jest czterdziesty czwarty rok, ale nie wiemy jeszcze, który to jest miesiąc.
Willys.
Prądnica jest.
I to jest późna buda, czyli jest już no,
Jest kompozyt,
kompozyt. I za,
czyli ta sama buda w Fordzie i w Willisie.
tak, i mamy okrągłe tam wzmocnienia, te trójkątne, to są zaokrąglone tam na dole. Postaramy się odczytać numer, który jest tam podany, będziemy wiedzieć do, dokładnie. Nie? E, Pompka, pa, pompka nawet działa. Słychać, że ten, że pompuje. No, paliwa nie ma, nie?
Układ chłodzenia zalany płynem, a nie wodą,
Regulator,
Płynem, tak.
więc to też bezpiecznie.
regulator oryginalny, rozrusznik oryginalny, wszystko jest w oryginale.
Oryginalny regulator. No, wszystko jest. Ogrzewanie nawet jest, nie? <laughs> No oczywiście to, to usuniemy, bo tam nie potrzebne do niczego, ale ogrzewanie jest.
Mhm.
Tutaj śruby kombinowane są już przy tym, przy głowicy.
No tak, ta coś tam było robione, nie? Ale to jest, wygląda wszystko na...
I tutaj jest plakietka, która była Dołożona przy tym remoncie, który się odbył w Berlinie.
W Niemczech, w Berlinie. Mhm.
Czyli po drugiej wojnie te auta były odrestaurowywane i trafiały w Berlinie i trafiały do norweskiej armii. I dlatego mamy tutaj skrzynię fordowską i blok silnika fordowski z głowicą od Willysa, bo to po prostu składali z czego tam było. No i dobra, wypakowujemy auto i wjeżdżamy do garażu.
A właśnie, pierwsza jazda.
Żebyś się minął tam z tyłu.
Taki będzie, a taki jest. A i tak jest całkowicie, prawie całkowicie kompletny. Mhm. Ale jestem zajarany. Auto stoi w garażu. Już się mocno napaliłem na ten projekt. To będzie auto dla mnie i najpierw je spróbujemy uruchomić, przejechać się, oczywiście zrobić hamulce, jakąś tam eksploatację, upewnić się, że to wszystko działa i od tamtego punktu będziemy myśleć, co dalej. Nie mogę się doczekać pierwszych prac przy tym aucie. Wszystko zobaczycie na tym kanale. A tymczasem do zobaczenia.